Słuchajcie, jesteśmy teraz już w totalu, popołudniowa mocna grupa, ostro ciśnie, kawka u Krzysia wypita. Byłem też u księgowej po drodze, szybki obiad zjedzony i teraz lecimy z mocną grupą. Ładnie cisną, aż się fajnie patrzy. No i zakończyliśmy popołudniowego krosa. Grupa dzisiaj naprawdę fajnie pocisnęła i lubię i zawsze mam taką fajną satysfakcję, że już się nie opierdzielali, tylko naprawdę dali z siebie wszystko i to mnie cieszy. No, my tymczasem lecimy teraz na szybko zatankować furę i do domu z czareczkiem. E, widzimy się jutro. Siemanko, słuchajcie, jesteśmy w środę, dzisiaj jest szóstego listopada i pięknie już Marzenka jest rozgrzana. Zaczynamy pierwszą serię roboczą. Aktualnie wykonujemy przysiad bułgarski. Ja już dzisiaj od szóstej piętnaście miałem moją grupę w Totalu i teraz yy, Szymon już skończył trening, a Marzenka robi dzisiaj dupę. Zrobi człowiek dobry trening z rana i potem tą energię ma cały dzień, więc to jest fenomen tych rannych treningów i to się potem fajnie przekłada na moich podopiecznych. Zobacz, Szymon zadowolony wyszedł, Marzenka jest w trakcie zajebistego treningu i jeszcze pięciu takich dzisiaj zmęczę ludzi. Marzenka w sobotę leci na shopping, <laughs> więc musi dobrze wyglądać. Do, Ber...
Torebkę i buty w
<laughs> Do Berlina jedzie, słuchajcie. Byłem raz w Berlinie. <laughs> Byłem raz w Berlinie. W Tropical Island. Lubię takie atrakcje. Wtedy miałem dwadzieścia pięć lat. Pojechałem jako e, wychowawca, opiekun, można powiedzieć, obozu sportowego, takiej Sylwii. No, to był obóz, obóz tenisowo-pływacki. Ja tam pojechałem jako instruktor tenisa, bo słuchajcie, nie wiem, czy wiecie, jestem człowiekiem orkiestrą i też jestem instruktorem tenisa. No i tam wtedy właśnie jako jedna z atrakcji byliśmy na Tropical Island i jest fajne miejsce. Jedna taka zjeżdżalnia, pamiętam, była taka hardkorowa, że w połowie nie wiedziałeś, co się dzieje i nagle budziłeś się już w środku w wodzie. No, taka mega mocna.
No, ale dla dzieciaków fajna opcja. Tylko nie latem, bo, bo gorąco tam strasznie, ale w zimę to jak najbardziej spoko tak, taka atrakcja. Także polecam. No dobra, kończymy trening z Marzenką, teraz szybki transport, przemieszczamy się na Total, tam czeka na mnie Mateusz, Wiktoria i Ola. Tylko po drodze jeszcze trzeba zgarnąć Czarka. Dobra, Czarek odebrany, teraz szybka przekąska, czekając na Mateusza. Mamy mm, ciacho kawowe, mm, papaja oczywiście. No, czekam na Mateusza i pociśniemy z nim ładnie. On wczoraj grał mecz w Płocku. Troszeczkę przegrali, ale to nic. I dzisiaj z nim ostro przygotowujemy się do kolejnych meczy, do tego, żeby być jeszcze lepszym zawodnikiem piłki ręcznej. Zaczynamy z Matim ostro, aktywujemy mięśnie pośladkowe, bo Mati ma bardzo słabe mięśnie pośladkowe. Znaczy bardzo słabe to może nie, ale najsłabsze chyba z wszystkich grup mięśniowych, dlatego mocne pobudzenie, bo dzisiaj nas czekają mocne nogi. Martwe ciągi, przysiady i przysiady bułgarskie. No, no i słuchajcie, Mati leci martwe ciągi sumo. Bardzo fajna opcja na to, żeby mieć mocne i silne przywodziciele i poślady. E, wiadomo, wersja klasyczna, trzeba ją robić, ale fajną opcją jest przede wszystkim dla niego, gdzie on te e, balansy i te przywodziciele musi mieć mocne, wykonując dużo zwodów i, i wykonując dużo pracy w obronie. E, no to dzięki temu bardzo fajnie można sobie te zamierzone cele osiągnąć. Polecam. No, lecimy teraz z przysiadem bułgarskim też, to jest jedna bardzo z fajniejszych opcji na, na stabilizację centralną, na mocny brzuch. No i oczywiście docelowo poślad i, i mięsień dwugłowy uda bardzo mocno tutaj bierze udział. E, I wszystko to, co wykonane jednonóż, jednorącz, zawsze będzie angażowało nasz core, zawsze będzie angażowało mięśnie brzucha, więc polecam też tą formę. I ciężar, nie bójcie się ciężaru też, żeby trzymać postawę i dołożyć ciężaru. No, teraz czekamy na Wiksę, zaraz przyjdzie. Wiksa y, lubi się spóźniać, chyba zawsze się spóźnia, ale jak się ma taką pracę, to się spóźnia. Zobaczymy, czy dzisiaj będzie na czas. Ja o tym już gadałem dzisiaj, także nie muszę więcej mówić. Pamiętajcie, że sumo to jest zajebiste ćwiczenie, które super wpływa na mięśnie pośladkowe, na wewnętrzne części ud, na mięśnie brzucha, na chwyt mocny, także bądźcie super, róbcie martwy ciąg, a będziecie mieli biceps. Pamiętajcie, ćwiczenia wielostawowe wpływają na cały rozwój naszego ciała, także od bicepsa, yy, od martwego ciągu rosną bicepsy, tak, tak, naprawdę.
Elegancko. Dobra. Przysiady końcem sztangi. Mega też fajne ćwiczenie, które przede wszystkim wzmacnia nam pośladki i też mocno stabilizuje mięśnie brzucha. Tylko ręce na sam koniec, a najpierw połóż tyłek i, i brzuch, jakbyś chciała położyć na glebę. Lecimy. Przedstawiamy moją kolejną podopieczną, jest nią Ola. Ola pracuje na co dzień w Teatrze Wybrzeże, ale oprócz tego ma też swoją działalność i robi make-upy. Robi make-upy dla znanych osobistości, dla ludzi prywatnych, robi też make-upy na wesela, robi brwi, także fajna dziewczyna i postanowiła być lepszą wersją samego siebie, zapisując się do mnie na treningi i udaje nam się, już piątkę zrzuciliśmy. piętnaście. No, słuchajcie, to ćwiczonko elegancko, fajnie wzmacnia nam odcinek lędźwiowy, jak i górną część pleców. I pamiętajcie, jak robicie dużo brzucha, to tyle, co robicie brzucha, tyle musimy zrobić też antagonistycznej części naszego ciała, więc e, pamiętajcie też o ćwiczeniach na plecy, bo wszystko musi być w przyrodzie, nic nie ginie. Na koniec tego intensywnego dnia czas na aktywny odpoczynek, dlatego dzisiaj z Szymonem pogram w tenisa. No co ja mogę, że nie potrafię siedzieć w miejscu. Do zobaczenia w kolejnym vlogu, śledźcie mnie koniecznie, elo.